Cześć, witajcie dzisiaj na test najtańszy ziemniak z takim sosem. Kiedyś chyba jedliśmy z lepszej firmy, ale chcę zobaczyć takiego taniego za euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, czy to są dwie sztuki. Yy, czy to jest jeden? Gdzie to jest? Jest gdzieś tu napisane? W każdym razie przetestujemy, zobaczymy. No i co, widzimy się na teście, a przy okazji możecie zaobserwować. Oczywiście, jeśli jeszcze tego nie robicie. Cześć, witajcie na teście. Dzisiaj robimy ziemniaczka, ziemniaczka taniego z Kauflanda. Kiedyś robiliśmy jakąś droższą wersję tego. Są tutaj dwa ziemniaki. Yy, można to zrobić w piekarniku dwieście dwadzieścia stopni, można to zrobić w mikrofali na cztery minuty lub też można zrobić na grillu. My zrobimy wersję piekarnikową. Mogłem to zrobić w mikro... Albo dobra, zrobię to w mikrofali jednak, bo nie mam czasu. I zobaczymy, jak to wyjdzie, bo cztery minuty, a jednak w piekarniku to jest dwadzieścia pięć minut. Niby lepiej w tym piekarniku, podobno smaczniej, ale pamiętajcie, to są szybkie dania gotowe i zrobimy to na szybko. Jeśli macie czas, zróbcie sobie to w piekarniku, powinno być lepiej. Najtańszy kauflandzki, czy będzie tak samo smakował jak ten z wyższej półki? Może nie warto przepłacać? Sprawdźmy. Dwa potężne ziemniaki w środku, do tego sosik, jeden, drugi. No i co? Do, do mikrofali jednak i zobaczymy, jak to będzie smakować. Słuchajcie, mamy te dwa ziemniaki, ja sobie w nich wykrajam takie y, dziurki, żeby takie, no, takie kwadraty takie duże, żeby sobie wlać tam ten sos. Zróbcie też sobie tak. Można zrobić to jeszcze głębiej, żeby tego sosu więcej wlać, bo tego sosu jest dość dużo, także ja sobie takie coś robię, a wy możecie po swojemu. Zaraz pokażę wam, jak to będzie wyglądać. Zobaczcie, moje to wyglądają lepiej niż na zdjęciu, lepiej niż na tym zdjęciu na opakowaniu. I co, próbujemy. Gdybym miał drugą rękę wolną, zrobiłbym to nożykiem, ale mięciutkie w środku, ja pierdzielę. Czyli z mikrofali też może być. Zamaczamy jeszcze w tym sosiku i próbujemy. Są tańsze niż tamte, ale są równie dobre. Są prawie tak samo dobre jak tamte. Można oczywiście sobie samemu to zrobić. Ziemniaka ugotować, jakiegoś większego. No i jedynie sobie ten sosik kupić albo samemu zrobić jeszcze lepszy. I naprawdę fajne, pyszne danie. Ale jak nie macie czasu, to tam też du-, dużo nie kosztuje. Dwa takie ziemniaki spokojnie się najecie. Są olbrzymie i są pyszne. Myślę, że z piekarnika będą smakować jeszcze lepiej, także polecam, zróbcie sobie. Trzymajcie się, cześć, zostawcie obserwację, polubienie, no i wbijajcie na Instagrama. Cześć!